Cześć! Witaj, witaj po krótkiej przerwie, przerwie, która tym razem była spowodowana już zakończeniem ciąży dziewiątego października. Pojawiła się na świecie nasza córeczka Ariana. Tak więc dzisiaj jeszcze ostatnie nagrania dotyczące ciąży, dokładnie porodu, a od kolejnego tygodnia będą już nagrania związane z macierzyństwem, z pielęgnacją, z moimi sposobami na, na organizację przestrzeni, czasu, e, różne ciekawostki na temat pomocy rozwojowych, tak więc zapraszam do kolejnej edycji. A dzisiaj poród, mój drugi poród e, i odpowiedź na pytanie, czy drugi poród jest łatwiejszy i szybszy od pierwszego. Pytanie chyba, które stawia sobie każda kobieta w drugiej ciąży. Ja też się nad tym zastanawiałam i swoich koleżanek i znajomych pytałam, jak to jest, <laughs> czy jest szybciej i łatwiej. I moja odpowiedź brzmi tak, jest dużo szybciej, dużo łatwiej, ale pamiętaj, to jest moja odpowiedź. Ja wiem, że są kobiety, które wspominają drugi poród dużo gorzej. Jest, jest mały procent tych kobiet, ale, ale są. I jest, jest to właśnie spowodowane często ułożeniem dziecka. Na szczęście Ariana była bardzo dobrze ułożona, główką w dół, już dosyć długo. Tak więc u mnie było zdecydowanie dużo szybciej. Ja jak zawsze oczywiście poród miałam zaplanowany co do daty i nawet godziny. Ja zawsze wszystko planuję, gdyż wychodzę z założenia, że planować trzeba, trzeba mieć plan, ale ogólnie trzeba być przygotowanym na wszystko. Tak więc ja planowałam, że rodzić zaczynam dopiero dziewiątego. Z tego względu, że do opieki nad naszym Albertem babcia przyjechała tydzień wcześniej i potrzebowała czasu, żeby się z nim, żeby się zaadoptował, <laughs> o, żeby się zaprzyjaźnił z nią, bo mieli bardzo słaby kontakt i praktycznie jej nie znał. Tak więc zakładałam, że tydzień będzie potrzebował, żeby się z nią zaprzyjaźnić. Mój mąż jeszcze dzień przed porodem miał nocny dyżur w aptece. Tak więc stwierdziłam, ósmego idzie na nockę. To był wtorek, w środę rano przychodzi <laughs> i możemy zaczynać rodzić. Taki był plan. Plan był, no ogólnie plan był jeszcze taki, że zaczynamy rodzić dopiero wieczorem. Albert zasypia, jeszcze tato usypia Alberta i później dopiero jedziemy do szpitala. Ale Arianka się trochę pospieszyła i ja już właśnie mm, ogólnie już dziewiątego rano czułam, że to będzie dzisiaj. Już miałam takie menstruacyjne, bardzo słabe skurcze, ale były te przepowiadające, ale były ciut mocniejsze niż, e, niż wcześniej, bo ogólnie miałam mm, te skurcze przepowiadające gdzieś już od trzydziestego piątego tygodnia.
Eee, zaznaczę, że jeszcze rodziłam dwa dni przed terminem. Więc trzydzieści dziewięć plus pięć chyba. Eee, tak więc już w środę rano nad ranem czułam, że to będzie dzisiaj. No i tak powoli te skurcze, takie menstruacyjne były. O trzynastej e, jeszcze karmiłam ostatni raz syna, mm, bo karmiłam go całą ciążę. E, już poczułam taki troszkę mocniejszy menstruacyjny. No i do piętnastej mm, były to dalej takie menstruacyjne i właśnie już mąż był i teściowa i mówię, że ale to nie są oni, oni już cali w stresie oczywiście, <laughs> że to będzie dzisiaj, ale ja mówię, słuchajcie, to nie są jeszcze te skurcze, bo jeszcze mogę do Was mówić. W momencie, kiedy e, będzie skurcz i nie będę mogła do Was mówić, to to będzie to. No i koło piętnastej właśnie e, nie mogłam już mówić, już to był skurcz i <coughs> przestałam mówić i oni już mówią, no to tak, no to, to już jest to. No i tak mm, te skurcze były różnie, co dziesięć, co, co pięć minut czasami. E, teściowa już była spanikowana bardziej <laughs> niż ja, chociaż ja byłam cały czas spokojna. I mówi, jedźcie już. O czwartej mówi, no to już jedźcie, ja sobie na pewno poradzę z Albertem. No więc tak zrobiliśmy, pojechaliśmy do szpitala o szesnastej. Ehm, miałam C T G zrobione, następne powiedzieli o dziewiętnastej będzie. No i do tej dziewiętnastej spacerowaliśmy sobie po szpitalu. E, cieszyłam się, że to, to był taki aktywny poród, że, że mogłam chodzić, właśnie bujać się pod, podczas e, skurczy. I to były takie znośne skurcze. I co się najbardziej cieszyłam, nie były to skurcze krzyżowe, gdyż za pierwszym razem miałam bardzo silne bóle krzyżowe i to było dla mnie najtrudniejsze. Tak więc byłam przeszczęśliwa, że tym razem ich na razie jeszcze nie było wtedy. Wtedy nie wiedziałam, czy będą, czy nie. Ale były zupełnie, zupełnie inaczej czułam to niż za pierwszym razem. No, o dziewiętnastej poszliśmy jeszcze na kolację, zjadłam sobie kolację i o dwudziestej przyszła położna i sprawdziła rozwarcie. Mówi, no mamy, mamy trzy cztery centymetry, o dwudziestej, o dwudziestej mamy trzy cztery centymetry, idziemy na salę porodową. I, i cóż, ee, zaraz jak przeszliśmy na tą salę, bo wcześniej byliśmy w takim pokoju, to się nazywa Überwachungsraum chyba, przed, przed salą porodową, też osobna, trochę przytulniejsza niż sala zwykła szpitalna, ale, ale jeszcze jak dla mnie panował troszkę, troszkę zimne światło było i powiem szczerze, że kilka razy wpadłam w tam w taki niekontrolowany skurcz, że dostałam dreszczy i to za pierwszym, przy pierwszym porodzie też miałam. Ale od momentu, kiedy weszliśmy na salę porodową, było tam tak przytulnie, tak, taki pogodny nastrój tam panował, że od tej pory e, bardzo się z tego cieszę, że kontrolowałam każdy skurcz do samego końca.
Na dodatek jeszcze zaraz, zaraz jak weszliśmy na tą salę, pojawiła się położna, która prowadzi, prowadziła właśnie moje zajęcia z basenu. Strasznie kochana kobieta, tak więc jak ona wyszła, ja już, to już w ogóle wiedziałam, że wszystko będzie dobrze i, i będę cały czas spokojna i tak właśnie było. I w zasadzie y, urodziłam o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden, tak więc taki bardziej aktywny poród trwał no, praktycznie półtorej godziny. I dodatkowo ja też rodziłam tym razem z, z hipnozą. E, wcześniej powtarzałam sobie, jak nie wiem jeszcze, czy słuchałaś, czy nie. Jeżeli nie, to sobie odsłuchaj mój pierwszy poród, właśnie hipnoporód. Teraz też zrobiłam sobie ten kurs dla powtórzenia, tak więc cały czas w tle leciały nagrania. Już tym razem dałam sobie głośniej. Niesamowicie po prostu wprowadzały mnie w taki błogi spokój, że naprawdę do samego końca kontrolowałam każdy skurcz. Nie wpadłam ani, ani razu w, tak, w takie dreszcze. Naprawdę pięknie to wspominam, ale oczywiście bardzo dużo zawdzięczam mojemu mężowi, który był cały czas ze mną i właśnie tej położnej, bo cały czas ze mną oddychali, trzymali mnie mocno za ręce. Położna mówiła mi, co mam robić do samego końca praktycznie. Lekarka weszła, jak już była główka, to wtedy lekarka dopiero weszła, ale do tego momentu panował na sali po prostu cały czas taki spokój, naprawdę niesamowite wrażenia, ciężko mi to opisać i naprawdę pięknie to wspominam. Tym razem naprawdę mogę powiedzieć, że to był przepiękny poród, niesamowite przeżycie. E, jeszcze raz powiem, bardzo spokojny i tak jak przy pierwszym porodzie miałam kilka oddechów, w których źle oddychałam, nie współpracowałam z położną i wtedy naprawdę bolało. Tym razem nie było ani jednego takiego niekontrolowanego skurczu, tak więc e, żadnych takich ciężkich. Wiadomo, że poród boli, że, że, to, że to bolało, ale, ale ten spokój cały czas mnie ogarniał, cały czas miałam swoje myśli właśnie w swoim bezpiecznym miejscu. Bezpieczne miejsce to właśnie jedna taka metoda w hipnoporodzie, do której się odnosimy. Tak więc naprawdę, jeżeli się zastanawiasz, jaki jest ten drugi poród, czy jest łatwiejszy, to ja Ci powiem, że jest dużo łatwiejszy. Jeżeli oczywiście dziecko jest dobrze, odpowiednio ułożone. Takie są moje, pamiętaj, to są moje doświadczenia. Ja Ci jeszcze raz bardzo też polecam hipnoporód. Co jeszcze? Miałam ze sobą też cały czas mój olejek lawendowy, chusteczkę. Położne się śmiały, co, to, co wdycham, ale, ale też później przyznały, że to pomaga. Co jeszcze mi pomogło? Akupunktura, na którą chodziłam przed, przed porodem. Tak więc Miednica, wszystko, szyjka i było mię- bardziej miękkie, <laughs> miększe, mięk, bardziej miękkie. Naprawdę mi to bardzo pomogło i czułam ogromną różnicę. Właśnie, i nie skończyłam z tymi krzyżowymi. Tym razem nie miałam bóli krzyżowych, tych skurczów krzyżowych. Kilka razy było, ale to tylko się delikatnie złapałam, ale nie było to to samo. I też dużo osób później mi powiedziało, że właśnie przy drugim porodzie też nie miały krzyżowych. Więc jeżeli miałaś krzyżowe przy pierwszym, to życzę Ci, żebyś też przy drugim już nie miała. Bo naprawdę te drugie, nie wiem jak się nazywa, nazywają, brzuszne, maciczne, tylko te, te zwykłe to są łagodniejsze jednak, jest ten ból bardziej znośny. No, tak więc tyle, tak to u mnie wyglądało. Naprawdę mm, pięknie wspominam ten poród i tego samego Ci życzę. Naprawdę i życzę jeszcze Tobie, żebyś też trafiła na taką kobietę, na taką na położną jak ja. Naprawdę kobieta anioł, jeszcze nie wiem jak, nawet jak się jej odwdzięczę. Mm, nie jest to moja położna, ale moja położna miała urlop i tak się jeszcze złożyło rewelacyjnie, że ta położna, która była z nami, przyszła do nas na pierwsze wizyty po porodzie. <laughs> Tak więc naprawdę jestem jej ogromnie wdzięczna, bo potraktowała mnie jak własną córkę, mnie przytulała, ściskała i naprawdę cały czas i całą sobą, całą sobą była ze mną. O, tak więc tego bardzo Ci życzę, żebyś trafiła na, na taki personel i żebyś równie pięknie wspominała ten poród jak ja. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o moją historię porodową i widzimy się już w kolejnych odcinkach dotyczących macierzyństwa. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć!